Jeszcze przed odcinkiem serdecznie zapraszam na konkurs. Do wygrania jest oczywiście skin, w razie czego szczegóły na Discordzie. Link w opisie tak samo. Witam was serdecznie wszystkich serdecznie na kolejnym odcinku z Galaxy Life. Dzisiaj będziemy omawiać kilka spraw o evencie, o ocenianiu baz, o kontynuacji serii i innych tam, które jeszcze nie wiem co jeszcze tam powiedzieć. Dobra. Pierwsza rzecz to jest ocenianie e, baz. Dużo osób pisało w, w komentarzach i na Discordzie, e, żebym oceniał też e, bazy wa waszych, czyli widzów. To zrobimy tak, że ocenimy dzisiaj na razie jedną bazę, taką testowną, bo jeszcze się nie nauczyłem, jakby powiedzieć, mechaniki ustawienia co i jak i czego tam. A w następnym odcinku będziemy wybierać tylko trzy osoby, co, co odcinek będziemy robić trzy osoby, yy, będziemy oceniać bazę. Więc jeżeli chcesz, żebym tobie ocenił bazę, napisz serdecznie w komentarzu, a ja oczywiście ocenię ci w następnym odcinku. E, więc co? E, następna sprawa to jest event. E, jest, wprowadzili oczywiście w, w Galaxy Life event. E, tutaj kamerka tam w razie czego się zniży czy coś. Na samym górze po lewej e, macie tutaj taki evencik, tam gdzie macie zadania, ale nad zada- zadaniami macie też e, taki evencik, który nazywa się letni event, czyli Summer e, Event. I tutaj trzeba po prostu e, zbierać e, monety albo pomagać znajomych. Oczywiście to nie jest sto procent, to jest tylko, ja nie wiem, powiem, kilka procent może, bo jak próbowałem już dziesięć, piętnaście pomóc, to nie dostałem jeszcze ani jednej sztuki i zniszczy bazę. To, to nie jest to sto procent, bo zniszczyłem tam dwa razy, nie zostanę na to. Ale widzę, że niektórzy tu już próbują, jakby to powiedzieć, już niektórzy mają nawet setkę, więc no tutaj lecą. Oczywiście na to są to chipy, czy chipsy, nie wiem jak się to sobie mówi, chipy chyba, chipy, o, w razie czego zależy tam powiedziałem chipsy czy coś. Eee, atomówki, eee, oddział miażdży, miażdż, miażdży, czy nie wiem, to akurat nie wiem co to jest jeszcze akurat. Eee, skałki, rakiety, e, to są kolosy, to są starlinki, zielone berety i monetki, wiadomo, w zależności. O, tu jeszcze prowadzili, tego już nie było. No to jest w sumie fajne. Oczywiście będę się bił, nie wiem, no na pewno nie będę miał szans na takie, nie wiem, na przykład na dwieście, będę liczył na przykład na tysiaka przynajmniej, jeżeli się uda. uda. No a się monetki to tak mam sporo, bo ogólnie fa-, e, monetki i klejnoty farmię w tych atakach.
Dobra, kolejna sprawa. Byliśmy, mamy już oczywiście piętnasty poziom. Jakby się ktoś spytał, jak najlepiej wbić szybkim sposobem exp, atakujcie najlepiej takich wysokich poziomy i niszczy na przykład gwiezdne wrota, obozy, porty, fabryki, laboratorium yy, i to chyba tyle. Te, to są takie najbardziej, co daje wam najwięcej expa. Wiadomo, exp nie daje ogólnie dużo, ale ogólnie się tu na surowce trzeba się skupiać, czyli na przykład na monetach czy kopalniach, ale najbardziej w bankach, bo w bankach są najlepsze oczywiście surowce. I oczywiście baza, do bazy też są surowce, albo na przykład tłoczki. Tłoczki są bardzo też przydatne do zdobycia pracowników. A propos yy, pracownika, ja nie wiedziałem, że mogę sobie skraftować trzeciego pracownika, więc skraftujemy. Tutaj oczywiście nasz pracownik wyszedł z bazy, mamy trzech pracowników i teraz potrzebujemy jeszcze jednych narzędzi i trzech tłoczków, czyli młotków. Będę, będę mówił najwyżej młotki. E, kolejna sprawa. E, Akademia. Spytałem się tutaj niektórych osób e, i powiedzieli, że to jeszcze nie działa, więc ogólnie nie wiadomo, czy będą to wprowadzać. Nie wiem, nie, nie pytajcie się mnie razie czego. Nie wiadomo, czy po prostu będzie działać. Kolejna sprawa, sojusze. E, czy będę robił swój sojusz? Szczerze, nie będę robił sojusz. Na razie jestem, jakby powiedzieć, na Discordzie Polish Craft Reborn. Tam dają mi bardzo świetne poradniki, ogólnie, no, uczą mnie, jak po prostu już zacząć Galaxy Life, bo pamiętam, nie pamiętam jeszcze wszystkiego, co było jeszcze sześć lat temu, ale ogólnie mi przypomniałem co i jak, więc Polish Craft Reborn, jeżeli wy oglądacie, oczywiście was pozdrawiam. I przy okazji tam jedną osobę, która chciała mi pomóc w sprawie e, rangi, która oczywiście o nią walczę, też oczywiście również pozdrawiam. Dziękuję oczywiście też za informację. Oczywiście pozdrawiam też administratora, który z nim rozmawiałem. Jeżeli oglądasz, też również pozdrawiam. No ale cóż, może za kilka tygodni się uda. Eee, to co? Mm, to chyba to tyle. Oczywiście oceniamy jednego widza, który od samego początku, o, od pierwszych minut gry mi pomagał. To jest Tasadar. To jest oczywiście ee, widz, głównie sponsor, więc oczywiście jego ocenimy i resztę, na przykład jakby ktoś chciał ocenkę, no to wiadomo, piszcie w komentarzach. Więc tak. Jak to taka Tasadę masz tutaj bazę? Tu masz oczywiście, masz okonie tak. Polecam ci, jeżeli chcesz, yy, Tasadę, bunkier bardziej w rogu, a działki bardziej w, w tą stronę, gdzie jest bunkier. To byłoby oczywiście lepszym sposobem. A oczywiście jak dla mnie. Masz okonie ładne ustawienie w tym miejscu, w tym też miejscu ładnie.
Yy, tu masz jednostki te obszarowe, tu tak samo karabin snajperski. Wiesz co, przydałoby się dla mnie tutaj ustawienie e, działka snajperskiego, żeby tutaj gdzieś e, e, na przykład pozabijać niektóre jednostki, bo na przykład ktoś może sobie tu farmić, ale okej. Na razie wiesz co, tu jest ogólnie bardzo dobrze zbudowane. Łoki wiadomo, tu są niektóre postawione, żeby tutaj nie dawać na przykład jednych jednostek, bo wiadomo, można tu dać na przykład jednostki, tu bo są niektóre dziury i to właśnie może być źle, no bo wiadomo, mogą to wykorzystać. I system się właśnie daje tutaj murki, więc tutaj jest dobry plus, tylko tutaj jeszcze są, nie wiem, czy są tu miny, bo wiadomo, nie widzimy tego, ale są w tej grze też jeszcze miny, za które miny bardzo dużo robią w tej grze. Więc świetne ustawienie jak dla mnie, tylko wiadomo, takie malutkie drobnice, w tym bardziej w rzędzie. I jeżeli będziesz chciał bunkier, to po, tylko taki, no wiesz, żebyś dał do wrogu. A tak to bardzo świetnie. Kolonie nie będę sobie oceniać, no bo wiadomo, kolonie to jest bardziej tak, mm, jakby to powiedzieć, bardziej do atakowania w sojuszu, no ogólnie to ustawia się po prostu tak na szybko. Ogólnie kolonie to są dla farmienia monet i minerałów i oczywiście atakowania, bo to się głównie robi dla atakowania do na przykład sojuszu albo po prostu innych osób. Dobra. Eee, to chyba tyle z oceniania. Oczywiście polepszamy co możemy. Najbardziej właśnie chcę się skupić w bankach, bo chciałbym mieć na razie milion e, pomieszczeń. Milion oczywiście monet i minerałów. Na razie mam pół miliona. Więc ogólnie możemy teraz poświęcić te trzy godziny na budowę tych silosów i banków. A jedno możemy jeszcze poświęcić na... To sobie zostawię wieczorem. Yy, co by tu jeszcze bym mógł ulepszyć? Chyba bym post-, o, fabrykę właśnie, bo to mi zajmie godzinkę. Yy, w razie czego ja sobie ustawienia zrobię dopóki jak będę miał wszystkie działka yy, postawione. Plus oczywiście bunkier. Jeszcze oczywiście bunkier nie mam z-, jeszcze zbudowane, no bo to się czeka sześć godzin. Ogólnie to zostawię na, na noc, akurat jak mam trzech pracowników. I po prostu w następnym odcinku albo czwartym odcinku postaram się yy, zobacz-, zobaczycie po prostu jak yy, wygląda moje ustawienie. Nie wiem, czy to będzie ustawienie jak sześć lat temu, ale będę w-, przynajmniej próbował, jak to było po prostu w sens. E, może nie sens, tylko po prostu podobnie jak to było sześć lat temu. Dobra. Standardowo oczywiście zrobimy jakiś atak. S-, oczywiście mam tylko same bazuki, bo mam tylko bazuki, ale chyba mam odblokowane te takie wyścigówki. Dobra. Yy, wiecie co? Nie, nie będę was nudził tymi szuk-, yy, szukaniami bitew. Po prostu znajdę jakąś bit-, yy, bitwę fajną i wtedy włączę nagrywanie. Więc widzimy się na a, walce.
Dobra, i zaraz wam oczywiście za piątym razem biorę oczywiście tą bazę. Może nie ma bardzo dużo surowców, ale głównie chcę yy, zniszczyć bazę dla tych młotków, więc tak, standardowo ustawiamy sobie tu jedną sztukę. Oczywiście czy ma bunkry puste? Bunkry oczywiście puste. Polecam zawsze bunkry sprawdzać, ja około nie zrobiłem błąd, ale to jest dla mnie szósty o, poziom, więc oczywiście muszę się jakby powiedzieć tak patrzeć. Głównie patrzymy się najpierw, czy bunkry są puste. Jeżeli są pełne, to zazwyczaj lepiej dać dalej. To ma dwa karabiny snajperskie, działko obszarowe. Dobra, najpierw pozbymy się karabinek snajperskich. Czyli jak najwięcej tego. Tu damy jeszcze trochę. Resztę oczywiście zostawiamy. Niech teraz zniszczę ten, ten silos. Mamy oczywiście drewienko do skałki. O, dobra, silos został pozyskany. Postawimy teraz tu jedno i tu. Karabin mi snajperski trochę dosięgnął, trudno. Troszeczkę to błąd, ale przyspieszymy oczywiście. Ko-, oczywiście tu karabin snajperski się zaciął, no bo czasami to się zdarza, nawet yy, sześć lat temu też tak było, że mogło czasami się zacinać. I oczywiście zwycięstwo, niestety nie zdobyliśmy młotka, więc to nie jest oczywiście sto procent, no ale mówi się oczywiście trudno. Tu już mamy oczywiście kolejne, więc wiadomo, nie będę was tym nudził. Widzimy się oczywiście po na walce. Dobra, znaleźliśmy oczywiście osobę, to chyba nie wiem, za dziesiąty razem i, z-, i zobaczymy, czy punkty są puste. No oczywiście są puste, więc oczywiście mamy darmową jakby powiedzieć bazę, tylko czy karabin snajperski mnie nie dosięgnie? Byłoby fajnie. Oczywiście najpierw zniszczymy mury. Nie dosięga, no to fajnie. Tu mamy oczywiście fajną farmę, tutaj monet i minerałów. Oczywiście damy tak po kilku, nie wiadomo, nie chcę tutaj dawać wszystkiego. Tutaj sobie damy tu na farmę expa, bo wiadomo, tutaj właśnie to, co tutaj zbudował, akurat idealnie mi tu pokazał. Prawa strona ogólnie to jest właśnie do bardziej expienia, a tutaj do zdobywania surowców. Oczywiście tutaj ten koleś, co ma tutaj zbudowany, to jest beznadziejny, bo ogólnie baza do, łatwo do zniszczenia, ogólnie wszystko do łatwo do zdobycia, surowce i tak dalej. Tylko ogólnie nie, no to jest właśnie dziwne, bo można sobie tu dać na przykład yy, tutaj jednostki, jak sami widzicie, więc nie wiem, jak to tak dziwnie ma koleś tak zbudowane. Tu jeszcze damy sobie dwóch. Yy, I damy... A na jednego na wszelki wypadek, mimo to chyba to jest niepotrzebne, to damy. Jeszcze tu damy i przyspieszamy. Oczywiście zobaczymy, ile zdobędziemy tych surowców.
Tutaj już oczywiście powoli się niszczy wszystko, baza oczywiście zaraz padnie. O, tu widzę, że działo e, ten karabin snajperski mnie dosięgnął niestety. Ciekawe, czy dostanie młotek, albo te e, e, punkt, te rzeczy eventowe, bo fajnie zdobyć pierwszy punkt eventowy. Jest oczywiście część do rakiet. O! No niestety nie zdobyliśmy, ale to też zdobyliśmy rakiety, za które można oczywiście skraftować te też rakiet. To jest oczywiście fajne, bo to bije dużo obszary zasięgowe. W sumie mogę wam pokazać na odcinku, na przykład takie coś. Nie wiem, damy na przykład tu. O, i po prostu tyle niszczy. To nie jest bardzo duże yy, obrażenie, ale na przykład jak ktoś ma coś w środku bunkru, na przykład bazuki, to jest właśnie świetne, świetne yy, deszcz rakiet na przykład na tą kontrę. I na przykład nie ma już po prostu już żadnych, na przykład bunkrów, nic po prostu nie ma w środku, e, w środku. Oczywiście na czołgi to nie, nie działa, no bo czołgi mają dużo H P, a to niszczy nam wszystko. Szkalny atak to zazwyczaj praktycznie niszczy jedną strukturę na strzała. To nie jest praktycznie na strzała, ale możliwe, że może być na strzała. To nie jest wiadomo ogólnie na sto procent. To trzeba w zależności jaki ma poziom H P. Atomówka to atomówka to ogólnie niszczy dwadzieścia pięć procent obszaru, a bomba zamrażająca to jeszcze nie wiem co to jest jak coś, więc tego nie oczywiście jasne. Zrobiliśmy prawie pół miliona monet, dwieście minerałów, tysięcy i tysiąc pięćset expa. Bardzo sporo oczywiście. No najlepszy ogólnie atak, bo oczywiście łatwo dostęp do baz. Prawie zrobi... O, tu byliśmy prawie pół levela, więc jest git. I co? I to chyba tyle z mojego odcinka. Jeżeli będziecie chcieli jakieś, nie wiem, porady, czy odcinki, czy nie, ocenianie, śmiało piszcie w komentarzach. Oczywiście jeszcze dziękuję serdecznie e, za miłe przyjęcie oczywiście odcinka. A kolejny odcinek będzie może jutro, albo pojutrze, albo za trzy dni. Oczywiście też będzie na live'ach. Więc dzięki za obejrzenie. Zapraszam serdecznie na Discorda, Instagrama. Pamiętajcie oczywiście o konkursie. Link w opisie. No i cześć, siema i miłego dnia lub wieczoru życzę. Serduszko dla was, cześć.